No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy, ze mną potężny Drake
Siema. Ja to bym i tak w dół wchodził.
i potężny Gerapson.
Witam, witam.
Gramy na Matiego, Arka i Wypłocha.
W dół bym wchodził. Mati mu nie wyślę. Dawajcie w ten dół, kurwa, się wpierdolimy.
Dawaj, wchodzimy w ten dół jednak. A tak, ale tak, ale tak to zrobimy.
Dobra, będzie na Drake. Będzie na Drake'a. <laughs>
Będzie na mnie.
Ale tak to zrobimy. Nie, ale tak to zrobimy, że niby w górę. Zrobimy dywersję.
Tak.
Gerappa wyśle oczka wszystkie na górę, a potem przelecisz z powrotem.
No.
Nie, ja się pokażę kamiennymi na górze po prostu.
Tak.
Kilkoma.
I cofniesz, a potem ja, a potem ja będę kopalnię niszczył.
A tak to to kurwa jest wszystko
Chuj, chujowe, chujowe w tej grze jest kurwa te klik, klikanie kurwa tą myszką jebaną. Klik, klik kurwa i wszyscy wiadomo gdzie mają wojska.
my panowie. Dobra, wysyłam jednego inżyniera na górę.
Z Afryki? <laughs>
<laughs> Ładnie.
Co mówisz, panie?
Z Afryki. <laughs> Z Afryki.
No inżynierów, nie? Też samych doktorów, inżynierów nam to przysyłają.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Daj Drake y, sztukę tego kamienia tym Drake'iem.
Oj, czekaj.
Wtedy dałeś.
Dałem, dałem, czekaj, bo buduję. Kamienia stówę.
No, nawet pięćdziesiąt.
Poszło.
Dobra, dzięki.
A złota dasz? Nie dasz.
Tam. W sumie, w sumie na razie nie, ale daj coś, to ci przehandluję później.
Kurde, złota byś rzucił. pięćdziesiąt.
dwieście.
Może być.
Co mam robić? Co mam robić? Słucham, tu jestem. Co mówisz, panie?
Trzeba to oczyścić. Kurwa, i teraz ma lepszy start, nie? Na mnie. Paruwa. Nie przerwałem. Zmienił hero.
No to co, restart czy restart czy zmiana hero?
Dwa...
No to co za, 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 za restart?
No właśnie.
Ja sobie zrobię e, na, na przyszłość errora i, i ten, i, i będzie reset.
No to mędy są.
Lękajcie się mnie. Przynoszę władzę. Gotów do akcji. Gotów do akcji. Słucham? E, tu jestem. Ta. Ta. Twój rozkaz? Potrzebujesz więcej kamienia. Lękajcie się mnie. Co mam robić? W porządku. Gotów do akcji.
K- Złota na płonące.
Co mam robić?
To nie mam Cinek.
Nie mam. Nie posiadam.
Daj czegoś tysiąc i przehandluję pięćset.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ja też złota bym przyjął. Szczerze mówiąc.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Gotów do akcji. Co mówisz, panie? W porządku. Słucham? W porządku. Tak. Czego ci trzeba?
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Jak tam kamienne są na górze? Cinek, dawaj ten na dole, karzełku. Oni myślą, że jest w dół, ale... Spokojnie.
To co my w górę czy w dół wreszcie?
Na górze ci pomagam, to na górze ci pomagam dla bejta, nie? Ale idziemy w dół.
No, poniszcz mu tam, ja też mu tam poniszczę.
Dobra, jestem gotowy.
Gdzie my wchodzimy wreszcie?
Zostały zaatakowane.
W dół.
W dół.
Tak.
Na górze rozwal tego smoczka.
Rozwalę. Idę mu po złoto. Jesteście gotowi?
No jeszcze nie mam płonących. Na dole gdzie mój budowniczy jest? Będę orły robił.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No, spotykamy się, widzę, dobra, to to już my się nie musimy spotykać.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Te, tego smoczka, co mu kryształ bije, rozwal go.
Na górze?
Tak.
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 Tak, idę już tam jednym łukiem.
Dobra. Ja jestem gotowy ogólnie.
Co mówisz, panie? Tak.
Dawajcie wszystko na dół, kasztany. Cinek, gdzie masz łuki na dole?
No wysyłam.
Badania zakończone.
Gdzie masz, kurwa, orły na dole?
Daj zrobimy, daj dywersa na górze, dawaj dywersa ci na górze. I przechodzimy na dół.
No ja tam mam tylko szermierzy, to wiesz.
A wyślij, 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 wyślij.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Nie, bo mu krychę dasz.
Żeby widział.
Baśniakowi dasz krychę, uważaj.
No to co? Ale niech jest dywersja.
Nie, nie dawaj mu krychy.
Zniszczę mu jedną wieżę tylko.
Nie, nie dawaj mu krychy, bo się wyjebiemy. Cofaj to!
Nie dawaj, nie dawaj mu krychy.
Cofaj to! Ja pierdzielę.
No jeszcze mu nic nie dałem.
Nie, w sumie jedną rozwalić.
Dobrze, no nic mu nie dałem krychy. Dobrze jest. Dawaj i teraz na dół. I dywersja poszła.
Chodźcie na dół, no.
Mam pierwszego orła na dole.
Badania
Nie mam złota na te łuki.
Ej, ja mam zbyt wielu ludzi, dawać, kurwa.
No dawaj, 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 no wchodzimy. Znaczy jeszcze nie, jeszcze nie, ale już się zbliżamy.
Bo ja sam wchodzę. No jak jeszcze nie, jak ja już nie mam, kurwa.
No już jadę, już, ja już do ciebie idę tymi oczkami.
Ja mam trzy łuki na dole tylko.
No to trudno, ale to wchodzimy z trzema łukami twoimi.
Potrzebujesz więcej złota.
I kap...
Czemu ty masz jak całą armię u góry, debilu?
Szermierze tam tylko są.
Potrzebujesz więcej
Metal ślijcie, metal ślijcie.
Czekaj, kaplicę zbuduję i dopiero wchodźmy. Niech się zbuduje.
No to rób tą kaplicę, gamoniu.
Robię.
Yy, I ten dawajcie, yy, metal dajcie mi.
Metal trzysta.
Kurwa, Cinek to menda. Oczka ci stoją na dole.
To już są, no, wchodzimy? Wchodzimy, dawaj.
Dawaj w tych berserkerów, dawaj w tych berserkerów.
Nie, kaplica niech się zbuduje.
Dawaj w tych berserkerów na dole.
Tak, berserkerów. Cześć, bo mi się zablokowały.
Dawaj, dawaj.
Bej, bej, Kejtu, Kejtu mój to. Nawet tego nie shiftuję.
Wyjebał mu darmo, dobra, wchodzimy.
Na kaplicę jeszcze chwilę poczekajcie.
Ogni...
Ja już mam full, ja już mam limit, kurwa, już mam siedemdziesiąt oczek, ja muszę, kurwa, tracić.
Ta, ja też.
Potrzebujesz więcej złota.
Dawaj, dawaj. Stoją wam jednostki.
Złota nie mam na łuki.
Cinek, napierdalaj tymi łukami, napierdalaj Cinek tymi łukami.
Potrzebujesz więcej złota. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra.
Potrzebujesz więcej złota.
Druidzi, druidzi. Miecze zaraz. Gdzie tu są miecze do jasnej?
Nic nie zrobił. Brońmy teraz kaplic.
Brońmy. Druidów ma.
Uciekaj hero, uważaj na hero.
Nie, on tu musi być.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Miecze! Miecze na dole. Karzełku.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No dół padnie.
Dobra.
Trzeba dokończyć ten dół.
Nasyłam, mam teraz full jednostek.
Nie, ogników tam jest dużo! Weźcie się, zbierzcie na te ogniki.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Idę.
Masz
Niszczymy.
No, dobijajcie ogniki. Wieże są poniszczone.
Druidzi idą, druidzi idą.
Ja będę hapy później robił, ale na razie jeszcze nie robię. No bo trzeba robić, widzę hapiarnię, nawet dwie.
Gerappa, nie bij tam od góry, tylko te ogniki tu wybić, bo kopalnię żeśmy nie zniszczyli.
Ale ja mu wysysam tymi kurwa, tymi, tymi. Ja celuję, żeby mu wyssało, bo me elektryczne wysysają.
Gerappa, kopalnię bij w bazie. Krasnala.
To wyniszczcie kopalnię, ja już tutaj się będę stokował. Ty, my, my musimy koniecznie robić...
Cinek, ty, ty masz rozwalić te, te.
Potrzebujesz więcej oddziały zostały zaatakowane.
Rozwal ten moduł cały. Cinek, rozwal łukami na dole mi pomniki, ja sobie wypełnię. I od razu doatakuję później.
Potrzebujesz więcej kryształu.
Cinek, łuki masz na dole, ci stoją.
Niszczę kopalnię na dole.
Cinek, rozwal mi pomniki na dole.
Ej, działajmy kurwa, póki czas kurwa gra na naszą korzyść.
Tak, kolejnego. Póki na to czas, pogadamy jak za dawnych lat. Póki na to czas,
Ej.
Zbyt wielu ludzi.
wypijemy za to, co dał świat.
Czekamy na harpie i wchodzimy w tego, bo
Cinek, rozwalaj
Tak,
bez harpii nie ma sensu.
mu kurwa kopalnię.
harpie będą ważne.
Cinek, rozwalaj mu kopalnię.
Bez harpii ja już, ja już, ja już, ja już robię harpię.
Cinek, rozwalaj mu, rozwalaj mu kopalnię.
Znaczy robię, bo robię budynek do harpii. I, i ja otwieram sobie środek.
Cinek, rozwalaj mi pomniki na dole. Cinek, rozwalaj mu kopalnię. Cinek, jednym łukiem mi rozwalasz kurwa pomniki. Zrób to więcej, zrób wie, wieloma.
Chuj tam, ja, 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 ja se tam zaszliftuję, nie ma czasu na to. Ile mi tam tego pójdzie.
Póki na to czas, pogadamy jak za dawnych lat. Póki na to czas, wypijemy da, co dał świat. Póki na to czas.
Ja robi się z harpia z dwóch budynków.
Super.
Nawet z trzech zrobię.
Brawo. Wchodzimy? Cinek, weź.
Czekamy na harpie.
No czekaj na harpię.
Cinek, weź.
Harpie już się robią z trzech.
I zacznijmy atak.
Dajcie kamienia stówę.
pięćset.
Dobra, klikam to pięć.
Wypijemy za to, co dał świat.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Gerappa, już nie rób oczek, tylko coś innego.
Cinek, zaangażuj łuki z dołu i zacznij rozpierdalać yy, tymi łukami ten.
Yy. Zagramy, zagramy jak na, jak na, jak na tego, jak na Edwina, Cinka i na kogo wtedy?
Nie pamiętam. Złota potrzebuję.
Badania zakończone.
Ogólnie.
pięćset. Ile?
Złota, złota, no.
Dam pięćset.
Masz zbyt wielu ludzi.
Bardzo dużo złota potrzebuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Złota, złota, trzysta potrzebuję złota. Ja same maszyny już robię, tylko maszyny napierdalam.
Harpy już lecą, ale na razie za mało, żeby na te kilka harpi. Więcej. Poczekamy jeszcze minutę i wchodzimy. Za minutę wchodzimy, ustawcie się już. Wchodzimy z kilku stąd.
Cinek, weź te, Cinek, weź te łuki z dołu i zacznij je angażować do ataku.
Dobra. Orły mam.
Zrobione.
Co się stało? Już mieliśmy przecież...
Kurwa, no czemu oni tak robią? Ja pierdolę.
No to wy, no to wypłocha.
A i tak by to przegrali. Ja, ja, ja bym poszedł, ja bym poszedł pod kapłanów, nie? Yy, ja miałem... Pamiętasz, Cinek, jak cię zasypałem kiedyś kapłanami tymi? Kapłanami oczkami?
No.
No to miało być to powtórzone. Już miałem z czterdzieści budynków do tego. Yy, z trzydzieści budynków do kapłanów, nie czterdzieści, za dużo powiedziałem. Pa ile mam kapłaniami w bazie?
Dobra, wchodzę w, wchodzę w baśniaka.
Dobra, mam tam yy, harpia jest jak coś, harpia już jest pełna harpii.
Póki na to czas.
Oni wieży jednej nie ma już, nie?
Tak.
Poczekajcie chwilę. Kliknę sobie tylko, budy, zakolejkuję sobie jednostki w bazie i wchodzimy. Wydojcie w międzyczasie, bo już jestem.
Jenne. <coughs> Póki na to czas.
W
Póki na to czas, póki na to czas, wypijemy za to, co dał świat.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Chyba wchodzimy, dawajcie. Chyba już wchodzicie.
Co?
Wchodzimy.
Wchodzimy, no.
Happy, gdzie są moje stół są.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A co się stało, że, się teraz się, że, że, że wyszli? Poddali się, czy co? Czy kogoś wyrzuciło?
A, poddali się.
A i nie, nie wchodziliśmy jeszcze. Mogli się poddać.
Bez walki.
Nie mogę powierzyć bić, jakieś jednostki fokusuje inne.
Wypijemy za to, co dał świat. Wypijemy za to, co dał świat.
Zostały zaatakowane. Potrzebujesz więcej kryształów.
Potrzebujesz więcej.
No bo wyszli, wychodzimy.
Nieprzyjaciela został zabity.
Bota zostawił.
Fajnie już mam kapłanów, fajnie już mam kapłanów tutaj koło twojego hero.
Co?
Fajnie mam kapłanów koło twojego hero.
A.
I tak byśmy to grali, nie byłoby opcji, ja bym ich oczkami zalał. Orosa.
No zobacz, ile balist idzie.
No oczy Orosa same by to porobiły później.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
<clears throat> Chuju ty.
Potrzebujesz więcej.
Co?
No, gramy. Go next.
A kapłanami cię chyba nie ubije.
Potrzebujesz więcej złota. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Czy się nie chciał się ubić?
Drake mi chciał bazę przejąć.
Nie.
Więcej kryształów.
Tak. <laughs> A.
<laughs>
Aurora do strania miał najwięcej.
Co?
Najwięcej fragów miał Aurora do strania. No pod koniec, jak żeśmy już dali fragów trochę.
To.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Słucham? W porządku.
Dobra.
Zwyciężyłeś.
Jakoś słabo się bronili tam na dole.
Ja bym, je, no, ja bym na ich miejscu moździerzy najebał i to co najmniej z dziewięć z dziesięć bym zdążył w międzyczasie.